Witam, moi drodzy. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym shopping haulem. Tak, znowu byłam na zakupach. No ale ja lubię zakupy, jak każda kobieta. Yy, I potrzebowałam kilka e, rzeczy. Mam wiele planów, ponieważ mam trzy tygodnie holiday'a w pracy i po prostu mam dużo w sobie energii i potrzebuję ją spożytkować. Mam dużo e, tasków do zrealizowania i zaraz Wam opowiem, o co chodzi. E, byłam na zakupach w paru miejscach, dokładnie w czterech. O, Messenger. Dokładnie w czterech miejscach. Potrzebowałam kilka rzeczy. W sumie chyba wydałam z pięćdziesiąt funtów, może nawet nie. Ja Wam pokażę po kolei, co byłam. Najpierw zacznijmy od Charity Haulu. E, jeden z Barnardo's, tak jak zawsze. Byłam jakiś tydzień temu, ale nie mogłam znaleźć e, czasu po prostu, żeby to Wam pokazać, więc to. I byłam też w innym charity shopie, który się nazywa Age U K i w nim wydałam jedenaście funtów. Po prostu dzisiaj jechałam po odbiór pewnej rzeczy e, dla, dla mojego syna, takiego autka Hot Wheel. Mm, I po prostu po drodze zobaczyłam charity e, shop i stwierdziłam, że sobie wejdę, zobaczę, e, co tam ciekawego mają. E, w moim e, ta, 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 Bernardosku wydałam też jedenaście funtów. Ja chyba lubię jedenaście funtów wy-, wydawać e, w charity shopach, bo zawsze tyle wydaję praktycznie. Rzadko zdarza się, że tam dwie dyszki wydam. Byłam też w Lidlu, w którym wydałam dwadzieścia jeden funtów. W Home Bargain jedenaście funtów. jedenaście? Nie. Tak. jedenaście. I w Dunelmie też byłam, w którym wydałam dziewięć funtów. Także przejdźmy do tego, że pokazania, co y, kupiłam. Najpierw będzie Barnardo's. I w Barnardo's z okazji nadchodzącego Halloween, tak, moje dzieci obchodzą Halloween, e, chodzimy na po słodycze i idziemy też na bal z dziećmi. Kupiłam taką sukieneczkę dla niej. Mm, to jest chyba Cinderella. Nie, Piękna i Bestia. Po broszce poznałam. Już za dawno temu było, jak te bajki oglądałam. Córki w ogóle nie interesują te wszystkie baśni. E, I ona to w sumie tylko YouTube'a ogląda. Ta sukienka kosztowała cztery funty. Bardzo fajna. Ja właśnie zaraz będę nastawiać pranie. Czekałam, aż nagram film, e, i dopiero to wszystko wypiorę. Koszula dla syna. Taka. No i ona kosztowała funta. O, funcik. I ona jest na dwanaście trzynaście lat rzekomo. Ale ja nie sądzę, żeby dwunasto-trzynastolatek nosił taki size. To jest, to jest, e, rozmiar dobry dla mojego syna, który będzie miał zaraz sześć lat. Mm-hmm. Kolejna rzecz dla córki, taka koszula w kratę. Ona funta oczywiście.
Bardzo ładna, sama bym z chęcią taką ponosiła, ale nie było. Mm, teraz co to kupiłam? Koszula dla syna. Taka moro. Bardzo fajna i ona jest z Nexta oczywiście. Ja byle jakich rzeczy po prostu nie biorę. Musi to być jakaś konkretna, fajna rzecz. Na siedem lat, on teraz będzie miał sześć, ale jest wysokim chłopcem, więc to będzie na dob-, dobre na niego. Ja nie wiem, ja jakieś mam zboczu-, zboczenie. E, lubię mojego syna w koszulach i po prostu staram się go na niedzielę, na ły-, na weekend, y, ubierać zawsze w koszulę. I teraz będą to rzeczy dla mnie. Kupiłam sobie takie spodnie. To są takie dosyć eleganckie spodnie. One są też z Nexta, czternastki regular, dwa funty. Cygaretki chyba one się nazywają, jak, nie, jak się nie mylę. Jeszcze nie jestem pewna, do jakich butów je założę. Będę musiała chyba jakieś elegantsze w-, w-, znaleźć, bo raczej trampki nie będą mi pasować. Także fajne. Dosyć są zniszczone, ale ja je przymierzałam w sklepie, fajnie, e, leżały na mnie i nie mam takich w ogóle. Zazwyczaj chodzę w jeansach, e, więc stwierdziłam, że dwa funty to nie jest majątek, po prostu spróbuję, e, zobaczymy. I ubrałam, ubrałam, przymierzyłam sobie taką spódnicę polka dot, fajna z kieszeniami. Myślę, że ona będzie fajnie wyglądać i z koszulą, i taką typową, e, na ramionczkach bluzką. Po prostu mi się podobała. Coś, coś a la lata sześćdziesiąte, rock and roll. Ale do trampek właśnie, o to mi chodziło, żeby do białych trampek ubrać takie coś na wiosnę. Bardzo fajne i ona też, y, dwa funty. To by było na tyle, co kupiłam, e, w Barnardo's. Teraz pokażę Wam, co kupiłam w tym drugim H U K Charity Shopie. Kupiłam taką podusię dla mojej córki. Ta podusia kosztowała funta pięćdziesiąt. Ten H U K właśnie już ma zupełnie inne ceny. E, jest mi nie po drodze i rzadko po prostu, e, wchodzę. Podobał mi się jeden płaszczyk taki pomarańczowy, e, z Asosu on był, ale kosztował piętnaście funtów. Ja Wam powiem, firma Asos nie jest jakąś mega firmą i za piętnaście dwadzieścia funtów ja mogę mieć zupełnie nowy, e, płaszczyk, więc podarowałam sobie. Wzięłam taką podusię właśnie dla córki. Ja to wszystko wypiorę, proszę się nie martwić, nie będzie spała na takiej przebrudzonej. Kupiłam też dla mojej córki Hello Kitty kotka. On kosztował funcika tylko. Moja córka bardzo lubi Hello Kitty. E, niedługo, za, jakieś, za jakąś godzinę będę ją odbierać z przedszkola. Pokażę jej, na pewno się ucieszy. Bardzo lubi pluszaki. Ja jej nakupywałam Baby Bornów, jakiś bobasek, Barbie, a ona lubi się bawić.
e, pluszeczkami. I tutaj dla córki głównie kupiłam taki zestaw foremek. On kosztował pięćdziesiąt pensów. Głównie chodzi mi mm, o to, jak moje dzieci bawią się Play-Doh albo slime'em, po prostu zawsze zabierają mi moje rzeczy z szafek, e, jakieś takie do krojenia rzeczy, foremki. Nie lubię tego i, i po prostu wolę przeznaczyć taki zestaw dla nich za pięćdziesiąt pensów, żeby po prostu to było odłożone, żeby się po prostu tym bawili. I teraz najfajniejsza rzecz, którą ku-, kupiłam, jest to taki puchacz za osiem funtów. On jest z River Island. O! Bardzo fajny. Też zaraz go będę nastawiać prać. No to strasznie mi się podobają takie <laughs> płaszcze. Nie wiem, zdaję sobie sprawę, że to nie jest dla każdego, ale no ja, ja chciałam. Już jakiś czas się oglądałam za takimi puchaczami, futerkami ala ekologicznymi. I po prostu stwierdziłam, że za osiem funtów musiałam to wziąć. E, będę wyglądać jak Alexis z Dynastii. <laughs> E, minusem tego płaszcza jest to, że on się po prostu nie zamyka. Ja sobie nie wyobrażam, żebym sobie nie, nie, nie zapinała w nim. Dlatego postanowiłam, że dokupię sobie na internecie chyba, na eBayu bądź na Amazonie takie duże haczyki, takie jak są w staniku do zapinania. E, i ja po prostu się będę zapinać. O, dwa tutaj są w sumie. Dwa znalazłam, reszty nie ma. Takie, żebym ja była się po prostu w stanie zapiąć, y, tym podszyjem, bo zastanawiałam się jeszcze, czy może zamek, ale zamek byłby tutaj ciężko do, do wszycia, a jak te takie zapięcia, haczyki zamówię, to będzie wszystko fajnie leżało i nie będzie po prostu tak widać, że coś tam jest założone. No świetny kolor, do wszystkiego pasuje. E, akurat mój rozmiar to jest chyba szesnastka bodajże. Czternastka. O. Także bardzo fajnie. Z niego jestem najbardziej zadowolona i zaraz nastawiam pranie, żeby wysechł mi jak najszybciej i żebym mogła korzystać z niego. E, teraz pokażę Wam to, co kupiłam w Dunelmie. Że ja już sobie tu poodkładam to, co Wam pokazałam. E, w Dunelmie byłam po takie haczyki do karnisza. W czwartek mam jechać do Ikei, także też będzie haul z Ikei. Bo ja mam taki dziwny karnisz na, na, nad oknem swojej sypialni. Tam po prostu są takie haczyki na nim. On jest mocowany pod sufit zupełnie. I ja za każdym razem, co ściągam firanki do prania, to ja gubię po prostu te haczyki i mus-, musiałam sobie dokupić. I kupiłam sobie parę takich, ja sobie je schowam, po prostu, żebym nie musiała ganiać za takim gówienkiem na miasto. Więc część z nich kosztowała, e, sześćdziesiąt dziewięć funtów, te kosztowały dwa funty, a te kosztowały bodajże, bodajże funta. To są trzy różne, to trzeba trzy różne zamontować. Kupiłam też taką taśmę, mm, mm, za którą zapłaciłam dwa sześćdziesiąt, ona jest sprzedawana na metry. Zrobiłam sobie właśnie nawet screenshota, jak to się nazywa. To jest taka taśma i ją się tak naciąga, że fajnie, yy, firanki się marszczą. I ja po prostu mam zwykłe firany, które, y, kupiłam kiedyś na Carbudzie i w międzyczasie zmieniłam, e, swój, e, karnisz na właśnie ten taki podsufit, e, co się zakłada. I po prostu chciałabym tą firankę przerobić, żebym mogła ją zakładać na, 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 na ten karnisz. No po prostu szkoda mi wyrzucać tej firanki, ona mi się podoba, w dalszym ciągu jest taka fajna, e, fajny kolor ma eggshell, to jest chyba kacze jajo, coś takiego, taki kolor, taki zielonkawy. I po prostu mam maszynę do szycia, sobie to przyszyję. Chyba to jutro będę robić, dzisiaj już nie mam czasu. I będzie wszystko fajnie wyglądać. Także to by było na tyle, co kupiłam w Dunelmie. Mm, teraz będzie home bargain. Skorzystając z tego, że po prostu mam trzy tygodnie holiday'a, to stwierdziłam, że będę wymieniać tapetę, które mam w kuchni. E, o to chodzi, że na jednej stronie kuchni, gdzie mam gazówkę i zlew, mam mozaikę, płytki, takie malutkie, a z drugiej strony mam, e, tapetę daną i ta tapeta jest taka ciemna, czarna właściwie, tylko z takim połyskiem i ona już mi się znudziła, jest po prostu za ciemna. Stwierdziłam, że kupię coś innego i po prostu kupiłam, też w sklepach można kupić takie kafelki, w tym, y, piaskowiec, też mozaika, tylko taka większa. I to jest po prostu tapeta. Ją się świetnie kładzie, bo ona jest strasznie gruba rolka. Gruba jest sama w sobie tapeta, więc, y, już też kładłam takie rodzaje tych tapet, więc na pewno to szybko założę. Minusem jest to, że trzeba dopako-, dopasowywać ten wzór i jest bardzo dużo odpadów, ale ponieważ to jest tylko między szafkami w kuchni jedna ściana, to akurat starczy mi ta rolka. I ta tapeta niestety kosztowała jedenaście funtów za taką rolkę. Ale ponieważ mi się pod-, podobała i jest to tylko taki kawałek, stwierdziłam, że No wydam. Yy, co ja jeszcze kupiłam? Klej do tapet. Taki klej. Mm, nie byłam pewna, czy mam ten klej jeszcze z poprzedniego klejenia. I dzisiaj sprzątałam w szafce i niestety znalazłam, <laughs> więc mam, tego nie będę otwierać, tylko zużyję tamten. A ten po prostu sobie zostawię, może kiedyś jeszcze będę tapetować. To kosztowało sześćdziesiąt dziewięć pensów, więc nawet nie ma sensu wracać do sklepu i tego oddawać. Po prostu sobie to zostawię. W Home Bargainie kupiłam też kleje szkolne, taki czteropak za pięćdziesiąt dziewięć pensów. Mój syn teraz chodzi do pierwszej klasy i ma dużo zadań domowych, jakieś takie rękodzieła, kombinowanie, po prostu takiego nie mamy. Mamy ten taki schnący, przezroczysty klej, on się po prostu rozlewa, on za dużo go daje, jednak preferuję taki klej. Także to by było chyba na tyle. No i jeszcze kupiłam słodycze dla dzieci, ale już zjadły, więc tego Wam nie pokażę. W ogóle to jest kosmos, ile w sklepach już jest świątecznych rzeczy. Po prostu byłam w szoku, zrobiłam sobie nawet <laughs> selfie z reniferem takim wielkim, srebrnym. Eee, i po prostu wystawiłam na, na Facebooka. Jestem w szoku, święta zaraz. Niedawno był Nowy Rok, były święta, później Wielkanoc, znowu święta. Ten czas tak ucieka. Masakra. Byłam też w Maku, ale w Maku tylko kupiłam e, kawę, ponieważ jestem na diecie. Schudłam już pięć i pół kilo w siedem tygodni, także bądźcie ze mnie dumni, bo ja jestem. Także walczę, walczę i kupiłam sobie tylko kawę cappuccino, ze, ze słodzikiem oczywiście, bez żadnych dodatków. I teraz pokażę Wam to, co wydałam w Lidlu. W Lidlu oczywiście byłam. Do Lidla jeżdżę jakieś co dwa tygodnie, coś takiego. Ech, I w Lidlu kupiłam takie soczki tropikalne dla moich dzieci. Właśnie się ostatnio pytały, mamo, jakiś dżus chcę, ja chcę dżus. I nie miałam, także pięciopak takich soczków kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć pensów. Nie jest to dużo, majątek nie jest, ja sobie po prostu je schowam i jak będą grzecznie, jak gdzieś będziemy jechać, to ja wtedy y, pakuję te soczki. Oni codziennie nie piją takich soczków. Mimo że one są bez dodatku cukru, to jednak mają dosyć dużo tego cukru i nie... No i nie, nie chcę dawać im po prostu za dużo takich rzeczy. Kupiłam też chleb. Nie najzdrowszy, Warburton, taki zwykły, biały chleb, ale po prostu dzieci moje nie chcą nic innego jeść. Takie im dają po prostu kanapki w szkole, oni się tak nauczyli, yy, więc no trudno. Próbowałam, kupowałam chleb brązowy, kupowałam taki mieszany z ziarnami jakimiś, nie chcą po prostu go jeść, więc nie będę dzieci zmuszać. Kupiłam też takie dwie zgrzewki yy, Energy drinków, które mój mąż po prostu sobie do pracy weźmie. Weźmie takie e, dwie zgrzewki e, będą na jakieś dwa tygodnie dla niego do pracy. Kupiłam też bułesie dla mojego męża do pracy. On sobie takie bułki pakuje po cztery dziennie do pracy. Ja co dwa tygodnie jeżdżę, kupuję trzydzieści mniej więcej i po prostu sobie je mrozimy w lodówce. On sobie wyciąga tyle, ile potrzebuje. No i w zamrażarki ja mam dużo miejsca, także ma swoją szufladę specjalną, także to nie dotyka nawet żadnych surowych rzeczy takich, więc nie ma, nie ma obaw, że mu zaszkodzi. Kupiłam też takie karmelowe e, desery. Moje dzieci i mąż to uwielbiają. Ja tego nie jem, bo to jest za dużo e, cukru. Ten tutaj dół to jest taki syrop e, karmelowy. Więc kupiłam dwa. Taka, taki sześciopak siedemdziesiąt dziewięć pensów kosztuje, jest to super cena. Jeden dziennie mogą dzieci zjeść. Kupiłam też parówki polskie nasze, e, Dulano. Ja je co jakiś czas kupuję, po prostu uwielbiam taką parówkę sobie zjeść. Mm. I ona ma bardzo dobry skład, nie, nie, o wiele lepszy niż te takie dziwne z polskiego sklepu parówki najtańsze, które sprzedają jako drogie. Ja zawsze czytam e, skład, ponieważ jestem bezglutenowcem, więc nie mogę mieć e, żadnych takich dziwnych dodatków. E, tu jest osiemdziesiąt jeden procent e, świnki, także to jest dobre. Mm. I nasze słodziki. Ja uwielbiam ten słodzik, on ma taki fajny smak. Nie ma kalorii, a nie ma takiego sztucznego posmaku. Po prostu już się przyzwyczaiłam, próbowałam inne, ale no uwielbiam po prostu ten. I tutaj jest tysiąc dwieście tabletek, to po prostu starcza na bardzo długo. Yy, I w Lidlu zapłaciłam dwadzieścia jeden funtów. Także to by było na tyle, co kupiłam. Tutaj się mój syn e, pojawiał. Mimo że tłumaczę mu, żeby mi nie przeszkadzał, że teraz na, nagrywam film, to on zawsze po prostu e, zagląda, musi się pokazać, pomachać. Także to by było na tyle. E, myślę, że nagram jeszcze jutro e, kolejny filmik, taki nietypowy, ponieważ zamówiłam mięso od rzeźnika i pokażę Wam, jak to wygląda w Anglii, jak się zamawia to mięso, ile to kosztuje, czemu tak robię i może ktoś, kto mieszka po prostu w Anglii, mm, który chce troszeczkę oszczędzić yy, i zobaczy, że też, że też tak można, że można pokombinować. W czwartek będę w Ikei, także pokażę Wam, co kupiłam w Ikei, także no to by było na tyle. Zapraszam do oglądania moich filmików, proszę o lajki i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!